A teraz?
Kolejna
Kod COOBCIO!
A co to jest kod COOBCIO?
Jak to kurwa co? 20% rabatu na usługi tej firmy przy licytowaniu samochodów w Szwajcarii.
No Kubuś, dzięki, że wytłumaczyłeś.
No prosta sprawa.
Już mam pomysł na początek.
Okej, ty się już rozpędzasz.
Andrzejku, co to za dyliżans <laughs> zakupiłeś tutaj?
A ten już ten.
Pokaż tutaj.
Cześć Andrzeju.
Cześć.
Tak naprawdę z tobą nie mieliśmy jeszcze okazji nagrywać odcinka tak naprawdę od dechy do dechy z Andrzejem, co nie?
Dzień dobry.
Kamil, Andrzej, poznajmy ich.
Ja tylko jestem w formie tutaj dzisiaj obserwatora i zaraz uciekam, także.
No właśnie, Kamil, jako osoba, która występuje na kanale już od jakiegoś czasu, może byś zaanonsował nam Andrzeja.
Gościnnie.
Kim jest Andrzej?
Andrzej to legenda tuningu, legenda po prostu, słuchajcie, no.
O Boże, weź. Słuchajcie, tuningu, kurde.
Ktoś, kto kiedyś na przykład, nie wiem, czytał tak jak ja, nie było internetu, bo już jestem stary, czytał gazety GT, no to jest właśnie ten człowiek, no.
Wiesz, jak mnie postarzyłeś, jak ja jestem stary, to jak ja muszę być stary.
O Jezu, żartuję oczywiście.
Dobra.
Jakim cudem namówiliśmy Andrzeja na odcinek? Co?
No Andrzej kupił piękną, piękną furę, no.
Andrzej, coś ty zrobił?
No
Kupił auto ze Szwajcarii?
Rodzinny SUV.
przyjeżdżasz auto ze Szwajcarii, auto CH i człowiek siedzi tak wieczorem, nudzi się, klika, klika, klika.
W Wigilię kliknął, jak mieliśmy tu Wigilię. <laughs>
No i czasem przypadkiem coś uklika.
<laughs> No to gratulacje.
No i taką dyliżans.
Cóż żeś kupił? Jakiś kiosk na czterech kołach. Ogromny wóz.
Olbrzymi, idę obejrzeć.
Tak.
Ta, widziałeś taki już kiedyś?
Nie.
Dobra, opowiadaj, co kupiłeś?
Dobra. To jest Land Rover Discovery 4 i no, znam takie auta warsztatowo, a kliknąłem go dlatego, że słuchajcie, to jest na 25.
Mhm. Możesz sobie mówić, będziemy cię słyszeć.
rocznicę powstania Discovery była wersja limitowana, której zrobili 1500 sztuk.
Ło, to naprawdę mało.
No i właśnie to jest jedna z takich, więc jakby samo to w sobie, a po drugie,
To RS4B5 było więcej.
no, a po drugie, no to jest auto w moim targecie, ponieważ jest zepsute mechanicznie, a nie blacharsko.
A, o, właśnie miałem cię pytać, co uszkodzone?
No, motor schade było w opisie i nieotwierany motor. No trochę znamy te samochody, one mają tam pewne niedoskonałości konstrukcyjne.
Chodźcie, bo tam Kamil jest. Chodźmy do Kamila, bo ciekawe.
Andrzejku, ale w środku, przerwę tak na chwilkę, przepraszam, się wtrącę, bo już naprawdę muszę uciekać, ale środek jest czyściusieńki, piękny, naprawdę.
Mamy. Nie, no auto jest właśnie to chwali się, jak to ze Szwajcarii tutaj zgodnie z opisem jest zadbany, wszystkie jakieś, no nie, to już myśmy byli, tak, no to nie, no środek, tam wszystkie rzeczy są, dwa komplety opon przywieźli, wiesz, jakieś plastiki, nie plastiki, wszystko jest, to naprawdę zapas nigdy nie używany.
Fajniutki. No. Tutaj już ktoś był. Już wy byliście. Mhm. A w silniku co tak naprawdę nie wiadomo.
Wiesz co,
Co to w ogóle za silnik?
Czy jakaś teoria jest spiskowa?
to jest 3-litrowe V6 diesel, turbo diesel, taki silnik Forda, który był też jak w Peugeoty, Citroeny, no znana V6.
Mhm.
I one no, mają parę przypadłości popularnych.
Coś obstawiałeś, zanim auto przyjdzie.
Myśmy obstawiali tak, no bo że pękł wał, bo to jest też <laughs> typowa usterka.
Najpierw myśleliśmy, że to jest ten wał, bo tam jak na szybko to się nie kręcił, no teraz się okazało, że się kręci, więc jednak to nie jest wał, ale silnik się blokuje, wykonując nie cały obrót, ale prawie cały, więc raczej coś na górze silnika, ale pasek nie jest zerwany, więc
Mhm. To może być głowiczka.
Aha.
rozrząd się kręci.
O.
Bartek obstawia na przykład urwany zawór, no to pewnie jutro będziemy wiedzieli,
Mhm.
Okej. Kamil, kiedy nagrywam jakiś kolejny odcinek?
co...
Bo tu wiesz, będziemy przy okazji, jak będę nagrywał z tobą, będę zaglądał tu i spoglądał, jak idą postępy.
Nie, no tutaj jest, słuchaj, ja rozmawiałem z Andrzejem na poważnie, to ten silnik wylatuje i wrzucamy 2JZ z 8 HP, prawda?
No 8 HP już jest w tym wozie, wiesz, nie trzeba zać jakie oszczędności, no.
To by był projekt, kurde, stary.
Ty to masz złe rady, jak zwykle.
Oby wam się udało uratować ten motor, tak śmieję się oczywiście, bo to kurde, fajnie by było.
No pewnie, wiesz, powinno się udać, nawet tam nawet zakładałem, że ewentualnie będziemy szukać motoru, no ale raczej będziemy próbować naprawić, raczej jak się kręci, to
Raczej ratujecie klasyki.
A jak wygląda od spodu?
myślę.
Jest ładnie?
Wiesz co, jest ładnie, bo te wozy akurat tam z jakąś korozją czy z czymś to nie mają problemu, więc buda jest ładna, rama jest taka w miarę jak na ten, zadbany jest ten samochód, więc tu na pewno się...
Mhm. Ogólnie, no bo już przy tym aucie chwilę spędziłeś czasu. Zadowolony jesteś jak na ten moment? To rozumiem, że to, że na razie ustaliłeś, że to nie jest wał, tylko coś innego, to nie jest na razie dyskwalifikacja, że strzał w stopę?
Nie, no to powiem ci nawet w drugą stronę.
Aha.
Mam nadzieję, no zobaczymy, co, jak zdejmiemy głowicę, co będzie, no ale wiesz, no ja zakładałem w najgorszym wypadku, że będziemy, no w najgorszym wypadku, że będziemy motor kupować następny, więc wiesz.
Kamil się zainteresował środkiem. Idziemy do środka.
Nie no, środek jest naprawdę, słuchajcie, tak...
Kamil, siadaj do środka. Ty, ale tu jest miejsce.
No zobacz, stary, no kurde. Tutaj porządną imprezę można by było rozkręcić, no nie, Andrzejku?
No.
Wigilię 2 na przykład zrobimy tutaj, co?
No, Wigilię 2, ty tam jeszcze z tyłu są dwa miejsca.
Kurde.
Tak?
No, to się rozkłada i masz.
No stary.
No kurde.
Nie, no to właśnie wiecie, ja tu
A po co ci taki wóz? Ty dla siebie to robisz, czy na handel?
W teren, kurde, nie Andrzej?
Co?
W teren będzie.
W teren, się nowe ten.
<laughs> Będzie topiony. Nie no.
Nie, wiesz co, kurczę, miałem dwa Discovery przez tam krótki czas poprzednie, dwójeczki.
Czekajcie, ja się wbiję z przodu, zobaczę sobie jeszcze. Dobra?
Coś idę naprzód.
Takiego nie miałem, a znam te wozy, więc
Czyli znane ci wozy.
wiesz jak to jest, sam masz tych wozów trochę.
Karol ma dużo wozów, to prawda.
Ja tylko Audi, ja tylko Audi.
No tutaj tak... Jak to opisać?
No.
Przeciskam się tu do was. O, ty, tutaj też jest logo 25. A czym się różni ta wersja 25 od innych?
Wiesz co, no ona ma loga, no i ona jest taka full spasiona, że tu na deska jest w skórze,
Aha.
No pateczki masz też.
wiesz, taki po prostu wszystko, wszystkie opcje jakie były chyba dorzucili, plus.
Mhm. A silnikowo to jest to samo co...
Tak, tam nie było żadnych.
Czyli co, to jest 3-litrowy diesel, jaka moc?
255 koni katalogowo.
Okej, okej. Kamil odnalazłby się w takim wozie?
Fajne, no kurde, naprawdę, szczerze.
Ty też mi coś przebąkiwałeś, że będziesz coś chciał zalicytować.
Chwilowo.
Wiesz, tu dla właśnie jak się jeździ, to ten jest fajny, ma 3,5 tony na haku disco ma.
Masz pozycję tutaj, tak?
O, no.
Tak. Proszę ciebie. Ile ma?
3,5 na haku, więc
Czekaj.
To byś mu wojownika mógł
holować.
Tylko kategorię C bym musiał mieć.
holować.
Najwyższa pora zrobić.
A ja mam.
Masz?
Mam.
O ty, to żeś mnie teraz zaskoczył.
No. No widzisz?
Najwyższa pora, żebym też zrobił. Zacznę ten. Jak już YouTube padnie, bo słyszałem, że YouTube idzie na dno mój, to
No pewnie.
To robisz C.
zostanę laweciarzem. Zrealizuję swoje marzenie.
Fajny, nie jest jakiś złochany, zniszczony, nawet kierka, zobaczcie, kurde, naprawdę.
Nie, no jest tak.
Andrzeju, a powiedz mi, no dobra, to co, będziecie wyciągać silnik, czy jeszcze go rozbierać? Dzisiaj coś macie zamiar jeszcze robić?
Znaczy, wiesz co, tu jest tak, no pewnie porobimy, ale nie skończymy, no bo tutaj jakby procedura to przewiduje, bo to jest wóz na ramię, że zdejmuje się nadwozie z ramy i to nie jest jakiś wielki ajwaj, ono jest na 10 śrubach, to tak powinno. Dzisiaj raczej go nie zdążymy zdjąć, ale
Ale to czekaj. Co ty, chcesz powiedzieć, że podniesiecie do góry całą budę i zostanie dół?
tak, a rama zostanie z silnikiem i wtedy się...
Wow.
Musisz to zobaczyć, kurde.
Nie, no bo zobacz jaki jest, no bo dostęp tak to jest koszmarny, to niewiele, tu generalnie procedura serwisowa w większości poważniejszych napraw
No.
Mhm.
przewiduje, że <laughs> odczepiasz budę i tyle.
I chcesz powiedzieć, że 10 śrubek trzyma budę do ramy.
Odpinasz budę od reszty.
No tak.
Yeah.
Chodźcie go podniesiemy jeszcze.
Ale takich solidnych.
No właśnie, dobry pomysł.
Ojej. Andrzej, ale to jest piękne, kurde. A to co się z tym stało?
Co? Z tą gelendą?
No.
Przecież ona czeka na tuning.
Ty, to jest ten Mercedes, o którym mówiłeś, że występuje na YouTubie?
Tak, on bywa. No nie wiem, czy u ciebie na kanale już był, więc wiesz.
Tak? Niesamowity.
Podobno występuje w tle zawsze.
Jak?
U nas też wystąpi w tle. No robi wrażenie. <laughs> Ale dzisiaj nie o tym, dzisiaj o tym kiosku. Ale żeś się zainteresował tym karbonem, no.
Nie no, stary, no kurde, zobacz. Mega to wygląda. No otóż była jakaś akcja, zobacz, Andrzejku.
No była, on stał w polu.
No.
Chyba trochę stał w tym polu szwajcarskiej łące, zanim pan przeprocedował jakieś sprawy.
Ciekawe.
Jaka ładna ta zapasówka.
No nówka, zobacz, jest nówka, nigdy nie używana, to
No.
Włos jest, zobacz.
też jest, wiesz.
No, ty, ale trochę korozji już jest.
Oj to.
Patrz.
Wiesz, no to na ramie 14.
Który to jest rok? Okej.
Wiesz, ale tu buda, jak wiesz, no korozja ramy, ale patrz, no buda jest po prostu buda. O, i widzisz, to jest takimi przykręcane, takimi śrubami przez te kładki, ich tam 10 jest w tym samochodzie i trzeba je
Aha. Ale numer. Robiłeś kiedyś tuningi w takim aucie z ramą?
Ja bym tutaj od razu polibuszę wrzucił.
wyszukać.
<laughs>
O, zobacz tam, patrz jak pięknie, widzisz, jest.
Aha. Nie, no to ładnie, faktycznie.
Odkręcasz, znaczy zdejmujesz, no.
No ta rama może, czy tam elementy zawieszenia jakieś takie średniawe.
No to tak wiesz, jak to...
Ale to co, cała elektryka wtedy wszystko, tak?
On ma też właśnie przygotowany samochód, bo tak jak mówię, to jest procedura serwisowa, więc on jest na wtyczkach, że po prostu jakby wtyczki rozpinasz i tak, i rozpinasz wtyczki w tych miejscach, tam no wiadomo, układ hamulcowy, kierowniczy, no ale to nie jest tak, że jakieś kable ci się ciągną, tylko jak wiesz co odpinać, to Odepniesz, kurde, nam się...
Mhm. Czyli taka operacja jest przewidziana jak najbardziej, tak? Mhm. Mhm. Ciekawe, ile zamiana takiego silnika się liczy. Kurde, Andrzejku.
No pewnie trochę liczą, kurde, no bo wiesz, to godzinowo to się schodzi, a zdaje się z tego co zdążyłem, bo tego nie robiliśmy sami jeszcze, to wyciągnięcie tego silnika z ramy później jest, ale może właśnie się uda tego nie robić, no bo jak już będzie on na ramie, to łatwy dostęp jest.
<laughs> Pewnie trochę się liczy. Mhm. Może też być tak, że na przykład jakąś mieliście mikrokolizję i na przykład tłok, powiedzmy, ma ślady walki, ale czapa jest do roboty i wiesz, i tak może też się skończyć, tak?
No. No to tak, to jest taki optymalny scenariusz, a tak to, no ale jak otworzymy, to zobaczymy, ale mówię, no założenie było, że jest wał pęknięty, więc i tak byśmy nawet sytuacja taka, że i bloku by
No. No i tak jesteś w lepszej sytuacji, no.
W ogóle co to za usterka, pęknięty wał.
trzeba szukać. No.
No podobno tak jest, nie?
No, <laughs> tak, to w tych motorach nie jest nic
Tutaj mówiłeś.
Andrzej, myślę, że na razie nie będziemy cię bardziej ciągnąć za język.
dziwnego.
Spotkamy się pewnie za kilka dni, bo z Kamilem systematycznie nagrywamy, prawda?
Jestem. Tylko ja sobie oglądam.
Co będziemy nagrywać ostatnio następnego?
Teraz S14 z RB25.
No. O! Przyszły tydzień?
600 koni musi być.
Przyszły tydzień?
Przyszły tydzień.
A kiedy składanie VR6 Turbo?
Przyszły tydzień.
<laughs> I wtedy przy okazji zagadnę cię.
Dobrze, no to wtedy pewnie będzie wiadomo, co się dzieje, jakie
Tak, dokładnie.
Ale to zrób to tak, żebyś właśnie pokazał, jak to tam tutaj ten proces, jeśli
dalsze plany.
No tak, to nie jest gotowy odcinek.
Andrzejek oczywiście chce, bo to będzie mega ciekawe, no.
Co ty? My tutaj zobaczymy, jakie są
Fajne, bo później takie ujęcie właśnie ta rama, ta buda w górze, zajebiście.
meandry zakupów aut ze Szwajcarii, czyli aut CH.
Mm.
No, gratulacje.
Dziękuję.
I współczuję. Powodzenia.
<laughs> Współczuję.
Tak, na szczęście, wiesz. Tu ten reduktor, coś, to wiesz, wielkie, bo tak wiesz, tu ramę wyjmiesz, jak to widzisz, to wiesz, ten silnik odtąd dotąd, kurde, taki jest smok, bo to ten reduktor jeszcze, przecież tu reduktor jest jeszcze.
No ja jestem strasznie ciekawy, chciałbym zobaczyć, no, jak to wygląda.
Terenowy 8 HP i to wszystko, więc trochę jest.
I w błoto, i w piach.
Tak, no i tu jest błoto, o, szwajcarskie.
Szwajcarskie błoto jeszcze jest.
Aż to szwajcarskie krowy jedzą i milka z tego powstaje.
Zobacz, pół wozu nie ma.
No pół wozu już się rozpołowił, bo to tak ma być.
Tak jak mówiłeś, wóz rozebrany.
Tak.
Gruba operacja, panowie, kurde.
No, żeby wyjąć, to trzeba rozpołowić, ale tak ma być.
Daj spokój.
<laughs> Jak to w ogóle śmiesznie wygląda.
No poczekaj, to poczekaj. Jesteś na kamerze?
No.
Na kamerze jest.
Zdążymy. Czekaj, nawet możemy go, wiesz, na to.
Zregulowane zawieszenie.
Ty, jak operacja, zobacz.
Tak, nie.
Ale patrz, polibusze w serii już, tak? Andrzejku.
No.
Ale technologia.
Nie, no to wiesz, to co mówiłem, że tu rozpoławiasz ten samochód, to właściwie mechanika zostaje cała w ramie, ona jest zbudowana, a buda to jest osobny element.
Ha!
Więc no tu akurat już macie wyjęty silnik, ale on się też tam wpasowuje bardzo, bardzo dobrze w tą ramę, także też...
Fajna opcja. A w silniku co w końcu wam wyszło? O, zaraz zobaczymy.
No w silniku właśnie tak,
Zaraz dojdziemy.
Dobra.
no chodźmy do silnika, tu jeszcze pompki wasze po tym, no.
Dozuj napięcie. A jak to w ogóle wygląda? Jest dobrze?
To są te kości, co mówiłeś, tak? O tym.
Tak, że tu podpinasz, wiesz, tu masz podpięte, tu masz w budzie kości i to się rozpławia.
Mhm. Ty, ale to jak w teorii na przykład taki wóz by się zalał tutaj, to co?
Wiesz, no to jako terenowy wóz, więc myślę, że to tam w miarę uszczelnione jest, że to nie jest tak, no pewnie jakby go trzymał w rzece długo, <laughs> to by było słabo, ale no jakiś tam jest odporny.
Mhm.
No i tam rama, tak jak wiesz, no w miarę porządna, tam jakoś tu takie drobne naloty, to się przy okazji wyczyści, więc jest to jeszcze jakiś tam dodatkowy temat, jak się już rozpoławia.
Kurde, Andrzej. A to jest jakieś dodatkowe wzmocnienie to, czy?
Nie, to jest zbiornik na powietrze do pneumatycznego zawieszenia, bo tu seryjnie masz pneumatykę.
Okej, okej.
Wow.
Czyli wy wyjechaliście całą ramą i potem dopiero silnikiem, tak? Z żurawia, czy jak to było?
Tak, bo jakoś tak wyszło. Znaczy de facto te chłodnice też są na dwie śruby, ale jakoś żeby kolejnego elementu i tak budy nie było, żeśmy wyjechali ze skrzynią tędy.
Bo buda do góry. Mhm. Mhm.
Niby da do przodu, widzisz, tu akurat tak nam lokalizacyjnie wychodzi, żeby było wygodniej w dołu.
Widzisz, gdzie tu twój projekt do tego?
No.
Kurde, stary, zobacz.
No.
Tutaj to pół wozu trzeba rozebrać.
Ja stary pierwszy raz coś takiego widzę.
No. I zobaczcie też macie jak ten, bo no tu już rama jest, ale tutaj to też ta skrzynia, bo to jest 8, 8 HP, tylko że z reduktorem z tym jest gigantyczna, tak jak w porównaniu z tymi, wiesz,
O kurde, no. Mhm. Olbrzymie to jest.
Ale ona jest długa.
takimi, no bo wiesz, to jeszcze reduktor, jeszcze napęd na 4 koła.
Przejdźmy do creme de la creme.
Do meritum, do najciekawszego.
Co tu się
No i
Czekaj,
wydarzyło?
słuchajcie, no wydarzyło się, myśmy podejrzewali wał, bo to jest najpopularniejsze, no taki wał, później ewentualnie jakiś pasek rozrządu, że ktoś nie dopilnował, zerwał, na wały teoretycznie pękają.
co podejrzewałeś? Wał, pamiętam.
No i się okazało, no jak zawsze w takich przypadkach, że nie mieliśmy racji, tu jest usterka bardzo nietypowa na ten silnik, no znana, urwał się zawór.
Że jest inaczej. Chodź, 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 zobacz, zobacz.
Urwał się zawór, zrobił spore spustoszenie.
Wow!
Właściwie, no tutaj widzisz, ten jest luźny, a ten jest już tu na stałe wbudowany, więc będziemy mieli na
Aha. Wbił się.
On już się tam, aha.
ekspozycję, tak, ten tu będziemy mieli.
Fajne.
Ten, no i głowica właściwie, no też już tak dostały prowadnice, tak, śmietniczek, że tu nie ma się co zastanawiać, tym bardziej, no zaletą jest to, no, tutaj zaletą jest to, że to się nie psuje w tych silnikach, więc głowice są w ładnym stanie dostępne zupełnie niedrogo.
Śmietniczek. Mhm. No ale, a, poczekaj, przepraszam. A możemy, Andrzejku, puścić ten tłoczek? Bo ciekawy jestem, jak na przykład tutaj gładź. Bo co, wtedy w tym momencie to miałbyś tylko do wymiany tłoki i czapę jedną.
Można. Wiesz, teoretycznie tak. Znaczy teoretycznie tak jakby to był jakiś normalny silnik taki typowy, no to byśmy tak zrobili i się nie zastanawiali.
Mhm. Mhm.
Tutaj jest taka historia, że niby te silniki tam legendarna nietrwałość, pękające wały.
Z tymi wałami. Mhm.
No i tak incognito rzuciłem temat na jakiejś tam grupie Discovery i tych, no to jest tyle co osób, tyle podziałów.
Mhm.
Wymieniaj, zostaw, wymieniaj, zostaw.
Mhm.
Więc tak naprawdę na razie sami się zastanawiamy, czy to...
No a jakbyś go wyjął na przykład, dał na jakieś, nie wiem, przemierzenie, na mikropęknięcia, tego typu rzeczy,
No chyba jakieś ewentualnie coś takiego właśnie, czy wiesz, czy jakieś mikro, bo nie wiem, czy one mają mikropęknięcia, czy one po prostu znienacka, wiesz, tu jest taka trochę jak researchu zrobiliśmy, to te silniki, dlaczego one były też Peugeot Citroën, 3-litrowe diesle, tam w tamtych czasach taka połowa, tam 2015 do 15, 16.
czy po prostu pękają? Mhm.
I one w tych Citroenach i Peugeotach mają po 450 N, a tutaj jest 600.
Okej.
Aha.
No tak.
I myślę, że to, a wiesz, części są te same, no nie, że jest mocniejszy wał do tego, więc myślę, że to jakaś tam zmęczeniowa historia, że on jest obliczony stykowo i tak to
Te same. Mhm.
Czyli musisz zagrać soft od Peugeota i będzie jeździło.
wygląda. No jakby detun zrobić, a ja oczywiście myślałem o lekkim tunie, no bo z kolei teraz takie auta z tymi motorami, czy tam teraz, czy nie wiem, czy je robią, bo teraz to wszystko downsizing, ale powiedzmy 2-3 lata w tył jakiś Velar czy coś, to miał 305 z tego silnika.
Mhm. Okej.
No i z tym samym wałem, no i tu sofcik właśnie robi takie 305, tam 650 newta, tylko kurde, jak to pęka.
A spróbujemy go obrócić, tak jak Kamil powiedział?
Co robić, co robić?
To ciekawe będzie.
Tłoczysko tylko, tu jest chyba 19.
Tak, tak, Bartka.
Czekaj, to jakiś kluczyk weźmiemy w łapkę.
Jakiś bartkowy, o kurde, jaki długi. Dobra, możemy ten długi.
Tu masz tu grzechotnika. I jakąś dziewiętnachę.
No ale dobra, to dobrze czy źle generalnie dla ciebie, że...
Znaczy, wiesz, nie, no dobrze, dobrze, bo chodzi o to, że wiesz, jakby wał pękł,
O nie, to nie pasuje. Bardzo dobrze.
Mhm.
to on może zrobić też spustoszenie w bloku. I w jakimś tam bardzo złym przypadku to masz blok do wymiany i właściwie się zastanawiasz, szukać silnika, co tam dalej działać.
Mhm.
A tu jest tak, że ja nawet jakbym miał wymieniać wał, to blok mam sprawny.
21, przepraszam.
Ile?
21.
To blok mam sprawny, więc dlatego też tak o tym wale rozmyślamy.
Mhm.
Czy go, tylko oczywiście opcji jest dużo.
No i co? Ciekawe. Panowie. Czekaj. Nie, no luksa. Zobacz, hony widać jeszcze. A to po twojej stronie, z tamtej?
Nie, no to jest to
Ładnie.
Mi się wydaje, że to tak po prostu, mówiąc, pierdyknęło i zgasło, nie?
samo. Nie, właśnie to musiało... Znaczy wiesz, czy to jest tak, że albo...
Po prostu i stanęło.
Znaczy ja przypuszczałem sobie, patrz, bo w tym tłoku też tu żeśmy, widzisz, tu przesypało, przeciągnęło, ale...
Przeskoczyło.
Właśnie, jak do tego dochodzi?
No masz no
Jak to chodzi? To chłopie się urywa.
Kolektorem wydechowym?
nie no, ssącym, no.
Ssącym? Okej.
To od ssącego tutaj, tylko nie ma opcji, żeby się przeskoczyło.
No.
Mhm.
No i tu wiesz, i tu urywa się ten zawór. Ja przypuszczam, że było, wiesz, że urwał się, zaczęło grzechotać i pewnie póki on chodził, zrobił trochę obrotów, zrobił to i może ktoś go, wiesz, zgasił, już nie odpalił, bo ten był wbity, bo on się nie kręci, ten silnik.
Nie, mi się wydaje, że... Mhm. I już nie robił, no bo zobaczcie, jakby była jakaś próba uruchomienia, czy nawet później, nie wiem, zobacz, to nie ma śladu generalnie, tak?
Nie, nie, bo ten silnik się nie robił pełnego obrotu. Robił takie, patrzyliśmy, takie 340 stopni i się blokował i spalony był ten główny bezpiecznik, ten rozrusznika, więc ktoś tam próbował, ale to stanęło dęba, spaliło rozrusznik, znaczy nie rozrusznik, tylko
Aha, i się blokował. Próbował, mhm.
Bezpiecznik.
bezpiecznik i tyle, więc ten silnik pewnie tyle zniszczeń zrobił, co jak to się urwało. Pewnie ten drugi zawór też zabrało, jak ten jeden latał i...
A pytanie, a głowica jaki to koszt taki mniej więcej? To akurat chyba tani temat.
Słuchaj, powiem ci, tak, słuchaj, tak 500 zł to i to cała z zaworami, ze wszystkim, 900 to już masz takie 500, 900 jest wybór, więc
No to kurde. Mhm.
To rewelacyjne wiadomości.
Trzeba ratować Andrzejku klasyka.
No.
No, to taki klasyk, future classic, znaczy nie wiadomo co to jest, ale znaczy taki wiesz, tak to bym nie miał dylematu w ogóle. Jak to by nie było tych legend o tych...
No ale w dobrej sytuacji teraz jesteś, jakby nie było. Blok cały,
Tak, znaczy no lepiej blok cały, no to tak wiesz, czy sobie to zmienić, wiesz, tak dla pewności, choć z drugiej strony no właściwie wiesz.
wał cały. Ale tutaj to i tak chyba otworzysz całe, z drugiej strony też, nie?
Tak, no tak, no bo wiesz, to jest szczególnie, że to jest jeszcze taka historia, że tak, to jest biturbo, tylko że różne, tu jest turbina jedna ze zmienną geometrią, a elektroniczna, a druga jest na gruszkę z tamtej mniejsza, one między sobą żonglują, więc ta mogła dostać, więc pewnie też o tych turbinach trzeba będzie pomyśleć, żeby je, no, więc jedną na pewno, jak już jedną, to drugą, na tamtą głowicę też, no bo co jedna będzie splanowana, druga nie, no to takich cyrków nie róbmy.
No bo tu już trzeba zrobić wszystko. Mhm. Okej. No tutaj na pewno, bo tu wydecham poszedł syf.
To jaka kolej rzeczy? Co teraz? Jakieś zakupy chyba, co?
No czy teraz tak, znaczy tak, no trzeba to rozebrać do końca, żeby był blok, no i właśnie wiesz, decyzję, czy rozbieramy i sprawdzamy ten wał, czy od razu kupujemy nowy, czy nie ruszamy, wiesz, bo to teoria wszystko, bo zdjęliśmy, to jeszcze też jest ciekawe, zdjęliśmy z tej korby stopkę i panewka jest bardzo ładna.
Sprawdzamy. Mhm.
Taka kurczę, że tak kusi, żeby nie ruszać, <laughs> ale te historie o pękających wałach straszą.
Ale ciekawe, czy tu coś przeskoczyło, czy po prostu tak sobie, nie wiem, upalił się ze skurczykiem.
Znaczy wiesz co, rozrząd z tego co patrzyliśmy to był na miejscu i był relatywnie świeży, bo tu tam chyba taki jest
Aha. No rzeczywiście.
tam do 180 tysięcy, więc jak ktoś tam słuchał instrukcji, no to w sumie on ma tam 200, nawet niecałe, no to mógł ten rozrząd być relatywnie niedawno i też myśleliśmy, że to jakaś konsekwencja, że coś ktoś źle zrobił, ale wszystko tam napinać świeży, wiesz, wszystko było na miejscu, więc chyba po prostu jakaś taka historia wady materiałowej, pecha, jak zwał, tak zwał, no.
Wszystko było na miejscu.
Zdarza się.
No to jak bardzo korzystnie kupiłeś auto? Patrzyłeś, ile kosztują takie na polskim Allegro?
Dobre pytanie.
No?
No kosztują, wiesz co,
Ile dziesiąt więcej?
jak to się zależy, wiesz, właśnie jaki zakres robót. Jaki zakres robót się podejmie, no.
Mhm. Znaczy nie, mówię o samym zakupie na razie. Ile, jak tak, sam zakup.
A, o samym zakupie.
Ile udało Ci się przeoszczędzić względem takich egzemplarzy na polskim Allegro?
No wiesz, teoretycznie, tylko że tak, no mamy jeszcze w Polsce opłaty te wysokie, mamy VAT, mamy akcyzę, więc jak tam to wliczysz, no to pewnie wychodzi, no wiadomo, że tak, żeby był na polskich blachach i żeby to wszystko było, no to
Mhm. Nie no, to trzeba uwzględnić. No. A znalazłeś w Polsce tą wersję 25?
raz znalazłem.
Czyli
No i
Tylko
nie ma.
wieki.
najpierw była wystawiona za 190, ale to kosmos, a później za 160.
Mhm.
No i to jest, no nie wiem, czy no ale no jest limitowana i to jakby wszystko,
Mhm.
To dobra, powiem więcej.
no.
Inaczej. Dałeś więcej jak 100 czy mniej jak 100?
No mniej, no gdzie za 100?
No to nie, no to tutaj jest
Tak drogo, to kto ma tyle pieniędzy?
budżet jest na to, żeby to naprawić. Nie, no to się chyba opłaciło i to nawet bardzo. No.
Nie, no wydaje mi się, że tak, wydaje mi się, że tak, no.
Nie no, Andrzej powiedział, że tak kliknął w ciemno, pamiętasz? Tak mi opowiadałeś.
Tak, no to klasycznie
Dobra.
Byłeś przy tym?
wiesz, nie.
Nie, ale opowiadał. Wiecie co, kliknąłem tak o po prostu.
Nie, no to wiesz, no zawsze dajesz tak, wiesz, kładziesz, no i taka jak ludzie są auta CH, no ja tak, ile aut ja nie kupiłem, to już nikt by nie zliczył, no ale ja dawałem zawsze auta z przekonaniem, za tyle to nie sprzedadzą.
No tak. No.
No i jak widać, czasami się udaje.
Się uda.
Jednak jesteś czasem w błędzie.
Tak, tak.
<laughs> No to super, bardzo się cieszę. To co myślę, że tym na razie pozytywnym akcentem kończymy tę część i zobaczymy, jak ci pójdzie dalej.
Dokładnie, teraz pewnie trochę dłuższa przerwa, bo musimy też naszą robotę tutaj nadgonić, ale jakby projekt już jest w środku, to też no nie...
No raczej chyba nie wyjedzie o własnych siłach.
Tak, no można, wiesz, no plan był taki, żeby teoretycznie to opuścić budę, skręcić na dwie śruby i to jest wypychalny, zamknięty samochód, więc sobie może kwitnąć, ale no też nie o to chodzi.
No tak.
Pozdrawiam widzów, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia.
Hej!
Cześć.